Cześć, witajcie w pierwszym tegorocznym vlogmasie. Grudzień przywitał nas w Sopocie piękną, słoneczną pogodą, więc oczywiście musiałam wybrać się na spacer. To była niedziela i od rana pięknie świeciło słońce, więc wybrałam się niedaleko swojego domu na spacer takim małym skrótem między główną ulicą a morzem. I to jest takie miejsce, które bardzo lubię, bardzo lubię tutaj przychodzić na spacery. Są tu piękne drzewa, są stawy. Natomiast niedaleko tutaj znajduje się takie miejsce, w którym do tej pory nie byłam i jest to dawny młyn, który właśnie za chwilę zobaczycie. Przy ulicy Młyńskiej, przy potoku kamiennym, od którego wzięła nazwę dzielnica Sopotu, w siedemnastym wieku znajdował się młyn papierniczy, o czym w ogóle nie wiedziałam do tej pory. Myślę, że to jest bardzo fajne, że można wybrać się na taki spacer i odkryć jakieś zupełnie nieznane, zaskakujące miejsca, jeszcze w dodatku tak blisko domu. Obecnie tutaj się znajduje Sopocki Inkubator Przedsiębiorczości Społecznej. No bardzo takie urokliwe miejsce, muszę powiedzieć, sam ten dom, tak, to jest, to nie jest młyn, bo młyn stał oczywiście na rzece, natomiast tutaj zdaje się mieszkał po prostu młynarz. Sam młyn właśnie napędzany tymi wodami tutaj potoku działał do tysiąc dziewięćset siódmego roku i pozostałości właśnie tej infrastruktury możemy tutaj oglądać. Znajduje się tutaj też taki ciekawy mały domek, zupełnie już zrujnowany. Prawdopodobnie będzie niedługo już wyburzony, bo w okolicy powstaje hotel. Także tak, takie fajne miejsce zwiedziłam podczas tego spaceru. Muszę powiedzieć, że lubię bardzo właśnie z jednej strony gdzieś tam gonić to słońce, tak się śmieję, że trochę poluję na słońce, niezależnie od tego, w jakiej formie ono się objawia, gdzieś tam nawet na odbite gdzieś tam na blokach, tak jak widzieliście na początku tego vlogmasa. Grudzień to jest taki miesiąc, gdzie tego słońca jest naprawdę jak na lekarstwo, więc ja mam taką misję, taki challenge <laughs> osobisty, żeby wychodzić jak najczęściej z domu, zwłaszcza kiedy jest słońce i po prostu polować na to, na te promienie i dlatego, że to po prostu dobrze działa na moje zdrowie i mentalne, i też fizyczne, tak, witamina D i tak dalej, więc um, bardzo Wam też polecam, aby w grudniu takie polowania na słońce sobie urządzać.
Potem wybrałam się oczywiście nad morze. W Sopocie były tutaj dzikie tłumy, co zresztą jest jak najbardziej mm, oczekiwane, tak? Za każdym razem, kiedy jest ładna pogoda, można się spodziewać tłumów w Sopocie, nawet zimą, co jest, muszę powiedzieć, całkiem miłe. Oczywiście żaden sopocki spacer nie może obyć się bez gofra. Znaczy, okej, nie zawsze jem gofra na sopockim spacerze, to jest raczej coś takiego wyjątkowego. Po spacerze wybrałam się do aquaparku, do sauny. Sauna to jest też taka przyjemność, którą lubię robić sobie zimą. Zawsze po wizycie w saunie czuję się, jakbym wróciła z jakichś tropików. Myślę, że fajnie się tak wygrzać, trochę tego ciepła zaznać, którego, którego w grudniu mamy tak mało. Także jeżeli macie taką możliwość, to bardzo Wam polecam. W poniedziałek chciałam powiesić sobie lampki w mieszkaniu, a właśnie w tej szafce trzymam wszystkie moje świąteczne ozdoby i jak widzicie, jest w tej szafce mega bałagan, więc stwierdziłam, że jest to świetny pretekst, żeby zrobić porządek, zrobić może trochę jakieś mini odgracanie. Oprócz ozdób świątecznych trzymam tutaj też takie różne przybory papiernicze, elektronikę, jakieś kable, powerbanki i tak dalej, różne sprzęty, dokumenty i różne przedmioty, które nie podpadają pod żadną kategorię. Jest to trochę taki łapacz wszystkiego, takie miejsce dość niebezpieczne, bo jeśli mamy w mieszkaniu takie miejsce, które łapie wszystko i do którego wrzucamy różne rzeczy nieskategoryzowane, to łatwo jest je zapełnić i łatwo gdzieś tam stracić kontrolę, więc wyjęłam wszystko z tej szafki, przetarłam ją z kurzu, podzieliłam na kategorie. Okazało się, że mam bardzo, bardzo dużo duplikatów takich samych kabli. Niektórych kabli nawet mam po cztery rodzaje, więc bez sensu coś trzeba będzie z tym zrobić. Natomiast niektóre kable już nie są mi potrzebne, bo po prostu nie mam już na przykład sprzętów, tak, do tych kabli, na przykład kabel do drukarki, której nie używam, kabel do H D M I do telewizora, którego nie mam, więc takich rzeczy na pewno się pozbywam. I to mi też przypomniało i, i też dało mi taki pomysł, bo obserwuję na Instagramie taką dziewczynę, ona się nazywa Less Waste Laura i ona w grudniu robi taki antykalendarz adwentowy, czyli każdego dnia Stara się znaleźć jedną rzecz w domu, której nie używa, której nie potrzebuje, którą odda na koniec grudnia do sklepu charytatywnego. I pomyślałam sobie, że to jest fajny pomysł i też chcę coś takiego zrobić. Zwłaszcza, że w grudniu często robimy porządki generalne, często robimy odgracanie, więc to jest naprawdę świetny moment, żeby właśnie każdego dnia spróbować znaleźć jakąś rzecz w swoim mieszkaniu, w swoim domu, która może nie do końca ma prawo bytu, może nie do końca mamy z niej użytek i, i właśnie oddać ją komuś, kto będzie z niej się bardziej cieszył niż my. Także tak, zachęcam Was do tego, żeby taką akcję, taki antykalendarz adwentowy u siebie przeprowadzić. Myśl, myślę, że Laura nie będzie miała mi za złe, że ten pomysł sobie troszeczkę pożyczyłam i, i o nim Wam opowiadam. Także kiedy już zrobiłam porządki, powiesiłam sobie lampki. Ja uwielbiam mieć jak najwięcej lampek właśnie zimą, żeby jeszcze więcej tego słońca sobie w domu, tego światła sobie zapewnić. No i właśnie tutaj chciałam też przygotować sobie taki szkic tego antykalendarza adwentowego. Oczywiście kot za każdym razem jak wyjmuje notatnik, to musi się na nim położyć. Nie wiem, na czym polega ten fenomen, że koty tak kochają papier. No ale okej, w każdym razie zrobiłam sobie po prostu taki szkic, taki kalendarz, w którym będę zapisywała sobie poszczególne rzeczy, których udało mi się pozbyć w grudniu. Każdego dnia mam nadzieję, że to będzie przynajmniej jedna rzecz. A oprócz tego też chcę zapisywać tutaj, stworzyć sobie taki plan porządków, bo ja lubię bardzo w nowy rok wejść z czystym, uporządkowanym mieszkaniem, bez nadmiaru, bez bałaganu i do tego jest po prostu potrzebny plan, bo nie chcę robić wszystkiego na ostatnią chwilę. Te porządki świąteczne mogą nas trochę przytłoczyć, tak? Robimy dużo różnych innych rzeczy, kupujemy prezenty, robimy jedzenie, dekorujemy mieszkanie, gdzieś tam jeździmy i myślę, że warto jest zrobić sobie po prostu taki plan porządków i nie czekać na ostatnią chwilę, tylko właśnie rozłożyć sobie to na cały miesiąc i podzielić mieszkanie na takie małe obszary. To mogą być takie małe obszary jak parapet, jak jedna szuflada w kuchni, która w szczególności nas denerwuje, bo jest tam ciągle bałagan. I zrobić sobie właśnie taki kalendarz, bo myślę, że dobry plan to jest podstawa tego, żeby przejść przez święta w miarę spokojnie. No i we wtorek rano wybrałam się do biblioteki, żeby oddać książkę, wypożyczyć kolejną i też właśnie oddać jedną z książek, której już na pewno wiem, że nie będę czytać, chociaż bardzo mi się podobała, muszę powiedzieć i polecam Wam. Natomiast To jest literatura piękna, do której prawdopodobnie już nie wrócę, więc myślę, że ktoś inny z biblioteki będzie mógł sobie ją wypożyczyć i książki są po to, żeby je czytać, a nie żeby stały na półce i zbierały kurz, więc ta jedna książka w ramach mojego kalendarza adwentowego tam trafiła.